Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni ją odbuduję.
Wzniesiesz ją na nowo w trzy dni?
Tę świątynię budowano przez czterdzieści sześć lat.
Ale Jezus mówił o świątyni swego ciała. Kiedy zmartwychwstał, jego uczniowie przypomnieli sobie, że to powiedział i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus.
Czemu rozpaczasz we mnie, o duszo moja, czemu drżysz we mnie wciąż? Ufaj Bogu, gdyż Go jeszcze sławić będę. On jest mym zbawieniem i Bogiem mym. Pan posyła łaskę swoją już z poranku, a w nocy śpiewam Jemu pieśń. Wołam do Boga mego życia, do Boga mego życia. O duszo moja, zaufaj Mu. Pan posyła łaskę swoją już z poranku, a w nocy śpiewam Jemu pieśń. Wołam do Boga mego życia, do Boga mego życia. O duszo moja, zaufaj Mu. Dałeś swe światło, Panie, i prawdę Twoją niech prowadzą mnie wciąż do mego Boga, Boga mej radości, pragnę stale Ciebie wysławiać, o Boże mój. Do mego Boga, Boga mej radości, pragnę stale Ciebie wysławiać, o Boże mój. Pan posyła łaskę swoją już z poranku, a w nocy śpiewam Jemu pieśń. Wołam do Boga mego życia, do Boga.
Niech więc nikt w Izraelu nie ma żadnej wątpliwości, że Jezusa, którego wyście ukrzyżowali, Bóg uczynił Panem i Mesjaszem.
When the people heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the other apostles,
Słowa te wstrząsnęły nimi głęboko. Zapytali więc Piotra i pozostałych apostołów: Bracia, co mamy czynić?
Peter replied,
A Piotr do nich: Starajcie się o wewnętrzną przemianę i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa dla odpuszczenia grzechów.
For the forgiveness of your sins, and you will receive the gift.
A otrzymacie dar Ducha Świętego.
Promise is for you
Macie bowiem obietnicę wy i dzieci wasze oraz wszyscy, których z oddali wezwie Pan, Bóg nasz.
and for all who are far, for all whom the Lord our
Nikt nie ujrzy Królestwa Bożego, jeśli się nie narodzi powtórnie.
Jak można się narodzić powtórnie? Czy można wrócić do łona matki i urodzić się drugi raz?
Zaprawdę mówię ci, nie wejdzie do Królestwa Bożego, kto nie narodzi się z wody i z ducha.
Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili.
Rozmyślam nad miłością, co ślad znaczyła mocą, i uczę się pojmować ją. Rozmyślam nad dobrocią, co czynić źle nie mogła, choć wokół wyszydzano ją. Za jaką cenę przyszło ci stać się człowiekiem z ciała i krwi? Czułeś tak samo, czułeś jak my, kiedy ci postawiono krzyż.
Pamiętacie mnie? Rzekł Barabbasz, który nie mógł chodzić, który siedział w murze, spluwał i przeklinał.
Chciałeś zapłakać, nie było łez. Wiedziałeś, Ojciec opuścił cię.
Jam jedyny.
Zabrakło Piotra, który z wody w ogień chciał iść.
Teraz przebieram nóżkami i tańczę jak gołąbek. Ani z łaski arcykapłana, ani diabła.
Za winy ojców i nasze stałeś się Barabaszem, choć nigdy grzech nie splamił cię. Jak owca na rzeź prowadzona, milczałeś, gdy na ramionach przyszło ci dźwigać ciężar win. Ciągle za mało było im, kiedy słyszeli bólu krzyk, nie pamiętali tego, gdy wołali: królem bądź nam Ty. Teraz zabrakło tak wielkich słów, dokoła wrogi szydził tłum. Krzyczeli, skoro jesteś Bogiem, uczyń cud.
Tak bardzo cierpiał Zbawiciel za mnie, za moje życie, chcąc wiecznym szczęściem obdarzyć mnie. Me serce uzdrowione, wdzięcznością przepełnione, wywyższa Cię, uwielbia Cię. To za mnie, Panie, przyszło Ci stać się człowiekiem z ciała i krwi. Czułeś tak samo, czułeś jak my, kiedy Ci postawiono krzyż. Lecz teraz żyjesz, na wieki trwasz i w mocy swojej trzymasz nas. Niedługo przyjdziesz, by do siebie zabrać nas. Rozmyślam nad miłością, co ślad znaczyła mocą, i uczę się pojmować ją.